Stan i rozwój szkolnictwa w okresie rozbiorów uzależniony był od polityki oświatowej zaborców. Strukturę organizacyjno-programową szkół, cele, zadania, treści i metody nauczania podporządkowano założeniom politycznym. Duże znaczenie dla rozbudowy szkolnictwa elementarnego w Królestwie Kongresowym miał strajk szkolny w 1905 roku, który stał się impulsem rozwoju polskich szkół prywatnych. W wyniku działań wojennych na znacznej części obszaru byłego Królestwa Kongresowego zmieniła się władza polityczna. W sierpniu 1915 roku utworzono generał-gubernatorstwo w Kielcach, które w październiku przeniesiono do Lublina. Od listopada 1915 roku obowiązywała ustawa wojskowego generał-gubernatora z 31 października 1915 roku, na mocy której szkolnictwo podporządkowano administracji cywilnej. W takiej to sytuacji społeczno-politycznej w osadzie gminnej Kamienna powołano Komitet Obywatelski, w ramach którego działała sekcja szkolna, którą kierował ksiądz Kazimierz Sykulski, proboszcz parafii świętego Józefa w Bzinie. Do tej parafii należała wówczas Kamienna. 29 października 1915 roku odbyło się pierwsze posiedzenie pedagogiczne progimnazjum filologicznego w Kamiennej. Kierownikiem szkoły był ksiądz Kazimierz Sykulski. Ustalono wówczas, że lekcje zaczynać się będą o godzinie 8:30, a kończyć o 15:30. Pauza obiadowa trwała godzinę, zajęcia trwały 50 minut. Łącznie naukę wówczas podjęło 141 uczennic i uczniów. Byli wśród nich zamiejscowi, którzy zamieszkiwali na stacjach. Uczniowie płacili czesne za pobierane nauki. Biedniejsi zwalniani byli z opłat częściowo lub całkowicie. 2 września 1916 roku ksiądz Kazimierz Sykulski zdał kierownictwo progimnazjum czteroklasowego Andrzejowi Bałtruszajtisowi. Pierwsze zajęcia prowadzono w wynajętej kamienicy przy ulicy Jórzeckiej, późniejsza Piłsudskiego, obecna 1 Maja oraz przy ulicy Linijka, obecna Podjazdowa. 17 września 1917 roku austriackie władze szkolne wydały zezwolenie na prowadzenie w Kamiennej ośmioklasowego gimnazjum. W tym też roku wynajęto budynek przy ulicy Nowej, Teatralnej, obecna Staszica. Od samego początku szkoła dbała o wysokie morale uczniów. 27 października 1916 roku zatwierdzono regulamin szkoły, który precyzyjnie określał obowiązki uczniów względem szkoły, nauczycieli, kolegów, a także zachowanie się poza szkołą. Uzupełnieniem wychowania szkolnego był skauting. Jednocześnie na terenie osady prowadzono działalność konspiracyjną Polskiej Organizacji Wojskowej. Wielu uczniów należało do tej organizacji. Harcerze i gimnazjaliści brali czynny udział w rozbrajaniu wojsk austriackich i przyczynili się do przejęcia osady przez władze polskie 3 listopada 1918 roku.
Wiosną 1920 roku wielu gimnazjalistów najstarszej klasy zgłosiło się ochotniczo do wojska, by bronić ojczyzny w wojnie polsko-sowieckiej. Wraz z uczniami poszli na wojnę nauczyciele Roman Dubiel, Tadeusz Bochenek, Kazimierz Szumski, ksiądz Roman Śmiechowski. Pierwszą maturę w szkole zdawano przed Państwową Komisją Egzaminacyjną w Państwowym Gimnazjum w Radomiu w 1921 roku. Obok skautingu młodzież miała możliwość należenia do szkolnej orkiestry i chóru. Działał także szkolny zespół teatralny, a także koło plastyczne. Wraz z odzyskaniem niepodległości czyniono zabiegi o upaństwowienie szkoły. Od 1924 roku szkołę prowadziło Towarzystwo Przyjaciół Szkoły Średniej. W związku z tym zmieniła się nazwa szkoły, która brzmiała Prywatne Koedukacyjne Gimnazjum Towarzystwa Przyjaciół Szkoły Średniej w Kamiennej. W tym też roku uzyskano duży plac przy ulicy Szkolnej, późniejsza Konarskiego, obecnie Piłsudskiego, na którym w 1927 roku rozpoczęto budowę szkoły według projektu warszawskiego architekta Tadeusza Zielińskiego. Znaczną część funduszy na ten cel przekazywali skarżyscy kolejarze, którzy opodatkowali się w wysokości 1% od pensji. W 1930 roku pierwsze klasy wprowadziły się do nowego budynku. Po wykończeniu parteru i trzeciego piętra w 1934 roku do gmachu przeniosła się cała szkoła, a także gimnazjum kupieckie i szkoła rzemieślniczo-przemysłowa. W 1930 roku wobec awansu dyrektora Andrzeja Bałtruszajtisa na wizytatora kuratorium krakowskiego Okręgu Szkolnego dyrektorką szkoły została dr Marta Bałtruszajtis, która funkcję tą pełniła do 1947 roku. W 1932 roku szkołę przeorganizowano na prywatne gimnazjum koedukacyjne Towarzystwa Przyjaciół Szkoły Średniej imienia Augusta Witkowskiego w Skarżysku-Kamiennej, a od 1937 roku na prywatne liceum koedukacyjne imienia Augusta Witkowskiego w Skarżysku-Kamiennej. Wobec groźby wybuchu wojny harcerze zgłaszali się do służb przeciwlotniczych, obserwacyjnych i medycznych. Bardzo pożyteczną w tym czasie rolę wypełniało wobec transportów wojskowych przejeżdżających przez Skarżysko pogotowie harcerskie. Wybuch wojny spowodował z jednej strony masowy udział gimnazjalistów w ruchu oporu wobec okupanta, z drugiej powstanie kompletów tajnego nauczania. Absolwenci uczniowie szkoły tworzyli jedną z pierwszych organizacji konspiracyjnych pod nazwą Orzeł Biały. Wielu z nich przypłaciło to własnym życiem. Zaraz po wyzwoleniu, bo już 2 marca 1945 roku rozpoczęto naukę. 7 września 1945 roku szkoła stała się Państwowym Gimnazjum i Liceum imienia Witkowskiego w Skarżysku-Kamiennej. W 1947 roku powstała 11-letnia szkoła ogólnokształcąca stopnia licealnego i podstawowego imienia Augusta Witkowskiego. W 1954 roku z inicjatywy Oresta Polańskiego powołano do życia społeczne ognisko muzyczne, które później przekształcono w Państwową Szkołę Muzyczną. W 1957 roku nie uszanowano woli założycieli szkoły i zmieniono jej patrona. Odtąd placówka przejęła nazwę Szkoła Podstawowa i Liceum Ogólnokształcące Ogólnokształcące im. Adama Mickiewicza w Skarżysku-Kamiennej. W 1966 roku szkoła obchodziła 50-lecie swego istnienia. Zbiegło się to z jubileuszem tysiąclecia państwa polskiego. W półwiecze istnienia szkoły zorganizowano zjazd absolwentów, podczas którego dokonano odsłonięcia tablicy pamiątkowej. Szkoła otrzymała własny sztandar. Zjazd ten znalazł też odzwierciedlenie w kronikach szkoły. Do ksiąg honorowych wpisało się wiele absolwentów rozrzuconych po całej Polsce, a także poza granicami naszego kraju. Do dzisiaj szkoła kontynuuje chlubne tradycje. Wielu jej absolwentów kończy wyższe studia, zajmując później wiele odpowiedzialnych stanowisk. W XXI wiek drugie liceum ogólnokształcące wkroczyło jako szkoła nowoczesna, realizująca zasady współczesnej edukacji, odpowiadająca na potrzeby uczniów, rozwijająca ich wiedzę, umiejętności i pasję.
W 2002 roku czteroletnie liceum zgodnie z wdrażaną wówczas reformą systemu oświaty stało się szkołą trzyletnią, a w maju 2005 roku odbył się pierwszy egzamin dojrzałości dla absolwentów nowego typu liceum. Kolejne reformy, wykwalifikowana kadra pedagogiczna, edukacja na najwyższym poziomie umacniały pozycję szkoły, uczyniły z niej miejsce wielkich szans i wielu możliwości. Potwierdzają to przede wszystkim wyniki egzaminów maturalnych. Jest to jeden z wyższych współczynników zdawalności matury w województwie. Szkoła realizuje ciekawe programy edukacyjne, współpracując z Politechniką Świętokrzyską, z Polską Akademią Nauk, Uniwersytetem Jana Kochanowskiego i Politechniką Krakowską. Nowoczesne i odnowione sale lekcyjne wyposażone w tablice interaktywne, rzutniki, komputery, internet i inne nowe pomoce dydaktyczne usprawniają i ułatwiają młodzieży zdobywanie wiedzy, a nauczycielom codzienną pracę. Szkoła stawia na wszechstronny rozwój poprzez animację kultury, akcje społeczne i współpracę z lokalnymi stowarzyszeniami, m.in. z Polskim Towarzystwem Historycznym, Polskim Czerwonym Krzyżem, Stowarzyszeniem Praxis i Praosadą Rydno. Niezwykle ważną i potrzebną pracę wykonują członkowie Szkolnego Koła Wolontariatu. Wzbogaca się stale zbiór książek w szkolnej bibliotece i kolekcja szkolnych pucharów sportowych. W Mickiewiczu można przeżyć jedyną w swoim rodzaju artystyczną wiosnę, zdobyć uznanie w konkursach językowych, humanistycznych, informatycznych oraz tych z przedmiotów ścisłych, wygrywać w zawodach sportowych i z sukcesami recytować najpiękniejszą poezję, chociażby w konkursie poezji patriotycznej Pro Patria. Podczas licznych imprez szkolnych wystąpić na deskach Mickiewicza i odkryć przed światem swój talent, zdobyć Adasia, dyplom uznania dla najlepszych uczniów w różnych dziedzinach. Nadal w szkole prężnie działa samorząd uczniowski, który organizuje m.in. wyjątkowy coroczny bal Romantyka. W jubileuszowym 2015 roku w szkole uczy się ponad 500 uczniów w 17 oddziałach, w których odpowiednio do profilu i zgodnie z zapotrzebowaniem uczniów realizowane są różne przedmioty w zakresie rozszerzonym. Drugie Liceum Ogólnokształcące im. Adama Mickiewicza to szkoła, która łączy tradycję z nowoczesnością, słynie z niepowtarzalnej i przyjaznej atmosfery, przyciąga i zostaje w pamięci na zawsze. To miejsce, do którego wraca się nie tylko we wspomnieniach. Mickiewicz to miejsce z duszą. Od 100 lat dobra szkoła.